Cześć, Bystrzaki! Tęsknimy za wami!
Dziś pokażemy Wam, jak zrobić rakietę. Antosiu, powiedz, co będzie nam potrzebne?
Nożyczki, flamaster, rurka, balonik, e, taśma klejąca, ptaszek i buła.
Daszek jest tylko do dekoracji, więc nie będzie nam dzisiaj potrzebny. Oprócz tego będzie nam potrzebne jeszcze dwa krzesła i nitka. Myśmy już sobie wcześniej tu przygotowali naszą nitkę z rurką i będziemy teraz konstruować rakietę, prawda?
No. Tak, tak.
Prawda. Przygotowujemy sobie jedną taśmę. Przyklejamy tutaj naszą bibułkę. Ja Ci pokażę, Antosiu, jedną, jak robić. O, przyklejamy tutaj jedną. Przyklejamy jedną. Ty bierz drugą. Obok przykleimy. Super. Trzecią. I czwarta może być. Op, brawo. I teraz to.
Będzie w zwiać!
Przygotowujemy sobie naszą rakietę. Na rakiecie już namalowa- na baloniku już namalowaliśmy rakietę. Pompujemy.
Wow, jaka duża rakieta! Nie, nie, nie wiązuj.
Nie związuj. Dobra, musimy troszeczkę zawiązać. I teraz na naszej rurce przyklejamy rakietę. O. Przyklejamy na rurce rakietę.
A to?
A to teraz właśnie próbujemy. Z drugiej strony robimy teraz naszą o, ognie. I trzymaj, Antosiu. Mocno trzymaj, złap sobie tutaj. I odliczamy.
Trzy, trzy, dwa, jeden, start.
Super.
Ale
Dziękujemy Wam. Jeśli chcecie więcej takich zabaw, dajcie znać w komentarzu.
a, u,
Postaramy się coś dla Was przygotować. Papa Antosiu, powiedz papa Bystrzakom.
papa, Bystrzaki.
<laughs>